Hej, cześć i czołem. Gryzor zaprasza do świata Skyrim. Tym razem ciemną nocą dotarliśmy do Rzecznej Puszczy. Nasz cichy kot, zabójca, przemarznięty, niewyspany i głodny, dociera do tej jakże przemiłej w tej ciemności kuźni i tutaj feel completely warm. Także tak to wygląda. Nasz kot przybył tutaj do Rzecznej Puszczy, gdzie pobierze pierwsze zadania. Oczywiście naszym głównym zadaniem jest jakby rozwikłanie zagadki smoka, który no chciał nie chciał uratował nam skórę, natomiast tutaj my będziemy chcieli zgłębić właśnie to, dlaczego akurat nas uratował ten smok. Czy było to działanie zamierzone, czy też po prostu przypadkowo zaatakował Helgen.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Powiedziałem nie! Żadnych przygód, teatralnych gestów i ganiania za złodziejami.
No to co proponujesz, ha?
Tak wygląda właśnie pięknie
Posłuchajmy.
Koniec tematu.
zmodowany Skyrim.
O, nowy klient.
Widzicie ten efekt bloom,
Przepraszam za to.
ta głębia ostrości troszeczkę zmniejszona. No szczerze powiem, napracowałem się przy ustawieniu tych wszystkich modów, no ale efekt jest wart czasu poświęconego i naprawdę, naprawdę warto. Jeżeli będziecie kiedyś sobie próbować jeszcze kiedyś tam Skyrima odświeżyć, to polecam zmodować go maksymalnie. O innych modach opowiem później. Na razie jednak jarajmy się tą grafiką, którą tu widzimy. Cóż ma dla nas tutaj Lucan Valerius.
Nie wiem, co ci mówili, ale kupiec Rzecznej Puszczy jest wciąż otwarty. Kupiec Rzecznej Puszczy ma wszystko, czego możesz zapragnąć. Tak, zdarzyło się małe, małe włamanie, ale wciąż mamy sporo towaru na sprzedaż. Rabusie szukali tylko jednej rzeczy. Chodzi o pewną wykonaną z czystego złota ozdobę w kształcie smoczego szponu.
Rabusie napadli na Lucana Valeriusa. Oczywiście jako przebiegły, dosyć podstępny kot zabójca wchodzę w to.
Możesz? Za ostatnią dostawę dostanę trochę złota, więc jeśli zdołasz odzyskać szpon, pieniądze będą twoje. Jeśli szukasz tych złodziei, sugeruję udać się do Czarnych Głazu na północny wschód od miasta.
A więc to jest twój plan, Lukanie?
Tak. Teraz już nie wiem, prawda?
Tak, na pewno takie zlecenie pomoże mi w zebraniu potrzebnej gotówki na wyposażenie, na
Tak, myślę, że twój nowy pomagier potrzebuje przewodniczki.
Co? Nie ja.
zbudowanie sobie swego rodzaju bazy, którą będę nosił zresztą notabene na plecach, ponieważ ja korzystam z modu Frostfall który naprawdę wprowadza duże modyfikacje w grze, jeżeli chodzi o przetrwanie, o tak zwany survival.
A niech ci będzie na osiem ust, ale tylko na skraj miasta.
I naprawdę, naprawdę tutaj trzeba będzie postarać się przede wszystkim o to, żeby przeżyć gdzieś na otwartych
Jeśli chcemy dotrzeć do Czarnogłazu, musimy przejść przez miasto, a potem przez most.
przestrzeniach Skyrim.
Widać aż stąd.
Ale
To ta góra ponad dachami budowli.
tak, oczywiście, ale zapomniałem czegoś kupić tutaj u naszego Lukana, ponieważ jako że zmodyfikowałem grafikę, potrzebne mi
Im szybciej znajdziesz szpon, dla niektórych to nic, dla mnie jednak jest bardzo cenne.
będą również pochodnie, ponieważ idąc gdzieś na otwartych przestrzeniach, gdzieś w nocy, naprawdę jest ciemno, naprawdę nic nie widać, a spanie jest niezbyt bezpieczne właśnie w takiej dziczy. Gdzież nasz tu ten Valerius ma pochodnie? Pochodnia. Czy on w ogóle ma pochodnie na sprzedaż? Kurczę, no dobrze by było, żeby miał. Drewniany backpack brown fur. No właśnie, to jest nasz plecak, który będziemy mogli później używać. To samo tyczy się tutaj naszego namiotu. Możemy od razu kupić go. Chociaż ile mamy? Mamy złota tylko 110, także już widzicie, że tego złota mamy o wiele mniej niż normalnie. No cóż, nic nie poradzimy na to. Water skin, widzicie, mamy też bukłaki, możemy kupować. To sobie akurat, kurczę, no 47. Jest dużo wody w okolicy, więc to nie powinno być problemem. Okej, on tutaj nie ma pochodni na sprzedaż, więc nie będę się tutaj chyba, nie będę tutaj mu zajmował czasu i wyjdę po prostu gdzieś na zewnątrz. Czy tu jest jakiś jeszcze inny vendor? Ja muszę się też wyspać. Jak widzicie, tutaj mam ten w prawym dolnym rogu mam ten wskaźnik, że nasz kot jest niewyspany. Kurczę, chyba jestem...
Czyżbyśmy się zgubili?
Tak. Już wychodzę, bo zaraz zostanę posądzony o jakieś włamania, których oczywiście nie chcę. Gdzieś jest ta knajpa? O, tutaj jest gospoda, której szukałem. Tutaj prześpię się troszeczkę, wyliżę rany, których... No właściwie to tych ran to za dużo nie odniosłem tam, ponieważ udało mi się z pomocą tego rzeczonego smoka odzyskać.
Orgnar! Orgnar!
O,
Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
odzyskać praktycznie straconą głowę.
Pokoje i również.
Szukam pracy, wieści z laboratorium. Co masz na sprzedaż? Ja chcę pokój tutaj wynająć po prostu.
Zaspokójmy ten apetyt, dobrze?
Kotlet z Horkena. Wartość 12, 10 punktów zdrowia. No dobrze, widzicie, ma <clears throat> tutaj Ci sprzedawcy wszyscy mają o wiele więcej w tej chwili rzeczy do sprzedania, ponieważ ten mod I Need, który wprowadza głód oraz pragnienie do gry, no naprawdę, naprawdę tutaj dodaje masę, masę różnych rzeczy. No i więcej też jest tutaj właśnie rzeczy do kupienia, jedzenia.
Piwo się psuje. Potrzebujemy świeżej partii.
Ja chciałbym wynająć pokój, tak.
Jesteś tu gościem. Co to Jasna sprawa. Jest twój na jeden dzień.
Dobra. Jakie plotki?
Krążą plotki, że Ulfric Gromowładny uciekł z niewoli cesarskich. Teraz wojna rozgorzeje na dobre.
Ha! Byłem przy tym.
Krążą plotki, że...
Dobrze.
Słyszysz, co do ciebie mówię?
Dobra, to jest mój.
Piwo się psuje.
Należy już do kogoś, a więc który mu jest pokój?
Wygląda na to, że jednak coś do ciebie dociera.
Tego nigdy nie potrafiłem sobie...
Dopilnuj, żebyśmy wkrótce dostali świeżą partię.
Czyżby to był mój? Należy już do kogoś. Więc muszę najpierw odnaleźć pokój, w którym mógłbym się zdrzemnąć. No nie rozumiem. Sprzedali mi tutaj pokój. Chciałbym się zdrzemnąć. Niestety nie mogę. Tutaj? Może tutaj. O! Tak. Więc tak, jest 6:46 rano. Wyruszmy, powiedzmy, 5 godzin. 6 mi starczy. Prześpijmy się 6 godzin, odzyskajmy troszeczkę sił, potem coś zjemy i wyruszymy w wyprawę. Widać, że jednak dobrze wypoczęty, ale tutaj no muszę jeszcze chyba wypocząć, bo coś mi tutaj nie gra. Jest 12 po południu. O 4 wyruszymy. Tak zwaną nockę sobie zrobimy gdzieś w górach w Czarnym Głazie. Budzisz się dobrze wypoczęty, ale dlaczego mam tutaj ten wskaźnik księżyca?
Chyba ci już wystarczy.
Tego nie rozumiem.
Wciąż jeszcze nie dostałem zapłaty za poprzednią.
Okej, tutaj sobie zbindowałem jedzenie i picie. Ziemniaka zjadłem.
Do tego czasu nie mam dla ciebie więcej piwa.
Ziemniaki takie na surowo to chyba nie są zbyt dobre, ale napiłem się też, także okej. Jestem zatem już wypoczęty, przynajmniej tak mi tutaj gra mówi, ale wskaźnik mówi co innego. Jestem wypoczęty. Uuu, cóż za mgła, odrobina deszczu nam też spadła to na głowę. Wyruszmy zatem do Czarny Głazu. Oczywiście nie wziąłem pochodni znowu, no ale mam nadzieję, że się uda bez pochodni. Tym bardziej, że nasz ten kot, gdzie jest Czarny Głaz?
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy?
Czarny Głaz jest tam gdzieś u góry.
Jeśli szukasz pracy, porozmawiaj z Chodem w tartaku.
Tak, potem będę szukał pracy, niech no tylko wyruszę na początek do Czarny Głazu.
Och, zdążyłem już zmoknąć w tej wodzie. Widzicie, tutaj wskaźnik przemoczenia mi się pojawił. Ach, no, niedobrze, niedobrze. Mglisto, dżdżyście. Nie wiem, czy jest to dobry moment na wyruszenie w pierwszą podróż, w pierwszy... O, tutaj są jakieś grzyby, na pewno mi się przydadzą, ponieważ jako typowy zabójca będę również wytwarzał trucizny. Okej, czy ja mogę tędy przejść? Postaram się przejść gdzieś tutaj bokiem. Może tutaj. O, tędy powinno być dobrze. Tutaj jakąś chatkę widzę na horyzoncie. Ja już z poprzednich moich rozgrywek wiem, że w tej chatce nic się specjalnego tam nie dzieje. Ale tutaj zaraz, z kolei, w tej wieży, w tej strażnicy czają się nasi wrogowie, nasi przeciwnicy. Ach, kurczę, widzicie, już mam wskaźnik znowu, że jestem przemoczony. Tutaj, o, chmury przechodzą, także widzicie, fajnie nam tutaj gra informuje, ta zmodowana, że chmury gdzieś już przechodzą i że już nie będzie tam padało na naszą kocią głowę. Widzicie, słońce od razu wyszło. No, świetny jest ten mod. Świetnie też wygląda nasz kot zabójca. <laughs> No dobrze. Zobaczmy, cóż tu się będzie działo. Ja pamiętam z moich poprzednich rozgrywek, kiedy to wjeżdżałem tutaj na pełnej prędkości, żeby to tak ładnie określić. O.
A to ci niespodzianka.
Oj, oj. O. Uf, uf, uf. Dobrze, że awansowałem na kolejny poziom. Oj, oj. Nie jest zbyt dobrze. Kurczę, pierwsza walka i od razu tak mógłbym ją przypłacić życiem. O nie. O nie.
Będzie z ciebie niezły dywan, sierściu.
Sierściuchu, co za rasista. Dobra, szybko, szybko, szybko. Kurczę, ja niego nie trafiam w ogóle. Kurczę, no niestety, chyba mi się nie uda.
Skyrim należy do Nord.
Twojego trupa będzie łatwiej okraść! Załatwię cię!
Chyba nie jednak. Kurczę, no udało mi się. Jestem naszpikowany strzałami na te pierwsze moje bitwy. Chyba jeszcze nie doszedłem do siebie po tym, kurczę.
Twoją krwią zabarwię śnieg.
Tak, tak, na pewno.
Szybko zmieńmy sobie miecz i sztylet i miecz. I chodźmy w zwarcie. No cóż. Ojoj, ojoj. Ach! Tak oto widzicie. Wykończyłem pierwszych moich przeciwników, z którymi miałem do czynienia. No nie było łatwo, muszę powiedzieć. No ale nasz kot zabójca nie jest jeszcze doświadczonym wojownikiem. Jeszcze nie ma wprawy. To znaczy ma w sumie, ale chyba troszeczkę jeszcze nie doszedł do siebie po tym spotkaniu z cesarskimi. Black Hide, to mi się przyda. Żelazny hełm nie. Żelazna strzała na pewno. No i cóż, to z tego przeciwnika tyle. Złoto, to na pewno się przyda. I długi łuk. Długi łuk. Czy ja mam długi łuk? Tak, o. Mam długi łuk, ale to jest troszeczkę inny. Także będę mógł go użyć. Ok. Pamiętam, że tutaj gdzieś były jakieś skrzynie do podniesienia. Czy też na przykład taki oto mieszek złota. Kurczę. Czas mija nieubłaganie. Tutaj już bodajże pół godziny nagrywam, a ja jeszcze nawet nie jestem w Czarnym Głazie. Także będę musiał chyba skrócić ten odcinek tylko po to, żeby dojść do tego Czarnego Głazu. No ale jak sami widzieliście, musiałem stoczyć niemalże śmiertelną walkę, którą przypłaciłem omalże życiem. No cóż, taka rola epickiego podróżnika. Muszę wymyślić jakiś zastęp. O, 48 zł. Bardzo fajnie, to mi się przyda. Muszę wymyślić jakąś inną nazwę dla jakiś substytut słowa epicki, ponieważ chyba za bardzo go nadużywam i nie zawsze jest ono adekwatne do sytuacji. Nasz bohater nie jest epicki, jest zwykłym kotem, który wyruszył z Elsweyr, z południowej części krainy Tamriel, po to, żeby udowodnić coś światu, po to, żeby udowodnić coś tym dwóm księżycom, podczas których się narodził. Ale historię samego Khajiita i jego narodzin będę opowiadał troszeczkę później. W tej chwili chciałbym się skupić na tym, co dzieje się tutaj pod Czarnym Głazem. Odkryto Czarny Głaz. Więc tutaj chyba nie będę się zbytnio zagłębiał tam w środek. Wyczyszczę tutaj. Wiem, że tutaj będzie kilku przeciwników. Będę się musiał Odrobinę schylić, odrobinę przyczaić. You are dumb. Ale dlaczego jestem dumb? Któryś z przeciwników jest. Załóżmy długi łuk. Któryś z przeciwników nas już tutaj chyba wykrył. Już słyszałem pewien niepokój w głosie tegoż. O tak. Tak.
Nie dasz mi rady!
Trzech? Oj, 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 oj. Nie, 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 tak nie może być. Chodźmy. Uciekajmy stąd, <laughs> kurczę. Oj, nie spodziewałem się tutaj aż trzech. Musisz założyć strzały. Kurczę, no nie mam strzał przy sobie. No tak, na pewno mi pokażesz, ale powalczmy na dwa miecze w takim razie.
To wszystko?
Wykorzystajmy nasze... Ach, pięknie, no tak. Te dwa miecze nam pomogą na pewno. Jeszcze dobrym łucznikiem to ten nasz Khajiit nie jest. Strzały mu się zresztą skończyły. Oj, kurczę, no cienko to widzę. Mam nadzieję, że tutaj wymanewruję tych bandytów. Tym bardziej, że oni używają w tej chwili łuków, także łatwo mi będzie z nimi sobie tutaj pewnie poradzić. Tak jak widzicie, został już tylko jeden. Oby, oby. Oby nie musiał zbyt długo lizać ran. Ach, dostałem kolejny poziom, także dobrze, udało się. No, ciężko, ciężko tutaj jest temu Khajiitowi na tej dalekiej północy. Widać, że nie dość, że kraina nieprzyjazna, to i też zamieszkujący nią bandyci też nie bardzo. Ćwiekowana zbroja, czy ona jest lepsza od mojej? Chyba nie. Rzemienne buty też nie są lepsze. Nie biorę. Nie biorę, ponieważ chciałbym mieć udźwig jak największy tam. O, wino z Alto. To mi się przyda. Złoto 10 oczywiście. Strzały, długi łuk. Oczywiście, że biorę. Jeszcze jednego mam tu gdzieś przeciwnika. Widzicie, jak wygląda Tamriel po modyfikacjach. Naprawdę, naprawdę przecudownie wręcz. Okej. Sprawdźmy, co ma ten delikwent. Hunter Spear 35. Czy ja mogę to jeszcze wziąć? Ale to jest futrzana zbroja za 50. No to oczywiście ją biorę. Żelazna strzała również. No i okej. Chodźmy do wrót Czarny Głazu. Ja dzisiaj popijam sobie, pozwoliłem sobie zrobić przed nagraniem, pozwoliłem sobie zrobić tutaj miętową herbatkę.
Ponieważ no czasami przy takim dłuższym nagraniu o, exposure has increased. To jest właśnie Frostfall. Mówi mi, że jest mi coraz zimno, że w ubraniu, w zbroi, w okryciu, które akurat mam założone, niestety, niestety wychładzam się coraz bardziej. No i to wpłynie później na szybkość poruszania się i parę innych wskaźników. A cóż to za topory latają? <laughs> Ach, co to jest? Topór bojowy, ciężar 20. Cóż, no tego się nie spodziewałem. Od tych modów widzę, że niektóre nazwy z tej polskiej wersji się pozmieniały odrobinę. Schowam się, bo tutaj też są przeciwnicy moi. Schowam się tutaj, może coś tutaj znajdę. Okej. Tymczasem muszę wylewelować, wyawansować sobie naszą postać. No tu oczywiście mała propozycja. Cóż mógłbym wylewelować? No ja myślę, że kondycję w tej chwili. To jest najpotrzebniejsze dla naszego zwinnego kota. Jeżeli chodzi o samą tutaj cechę do rozwinięcia, to no chyba jednak pójdę w to łucznictwo, bo coś słabo mi na razie idzie. Silniejsze napięcie. Łucznictwo. Łuki zadają obrażenia większe o 20%. No to mi się bardzo przyda. Poziom drugi. No i oczywiście to by było na tyle, jeżeli chodzi o awansowanie naszego Khajiita. Także w tych oto cieniach czarnego głazu skryliśmy się naszym Al-Quadimem. No i cóż, w następnym odcinku będziemy penetrować tąże zapomnianą gdzieś tam wysoko w górach świątynię, ten temple. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!